Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Sine Mora. Jest to produkcja typu shoot 'em up, stworzona przez studio Digital Reality. Tytuł przenosi nas do egzotycznych miejsc, gdzie toczą się nieustające boje pomiędzy Imperium a jego adwersarzami. Zasiadamy za sterami uzbrojonego samolotu i przemierzamy fantastyczny świat, rywalizując z maszynami. Mamy do wyboru tylko dwa tryby gry, kampania oraz arcade. Nie jest to wiele, ale gra rekompensuje to nad wyraz dobrą grafiką, jak na shoot 'em up. Podczas kampanii wcielimy się w różnych pilotów, dysponujących odmiennymi maszynami i bronią specjalną. Do naszej dyspozycji oddano spowalniacze czasu, ulepszenia do pancerza oraz rakiet. Sine Mora składa się z kilkunastu zróżnicowanych poziomów. Ja dzisiaj chciałbym wam pokazać Bokumono. Oczywiście będę pomijać wstawki fabularne, gdy będzie was to interesować podczas rozgrywki będziecie sobie je czytać, ale myślę, że nie tym Sine Mora stoi, ponieważ najważniejszy tutaj jest gameplay, który jest niesamowicie wciągający. Bardzo wiele osób narzeka na to, że shoot'em upy są strasznie trudne. Myślę, że Sine Mora jest umiarkowanie trudna, przynajmniej na początku, ponieważ tych kilka map, które zdążyłem przejść, nie jest dla mnie niesamowicie wymagających. Walki z bossami naprawdę przyjemnie przechodzę i płynnie to wszystko przebiega. Myślę, że głównym składnikiem Sine Mora są właśnie te wspomniane wcześniej walki z bossami, ponieważ jest ich tu bardzo, bardzo duża ilość. A graficznie gra stoi na bardzo wysokim poziomie, ponieważ wszystkie te shoot'em upy, które wcześniej widziałem, nie były w 3D, mimo tego, że tutaj wiadomo, jest ten widok od boku, ale całe tło, całe w ogóle otoczenie gry jest pełnym 3D. Przemieszczamy się tutaj pomiędzy tymi poziomami. Jak widzicie, gra płynnie przeskakuje i walka kolejna z bossem za mną. W mojej karierze kolejna, a dla was pewnie przy tym filmie pierwsza. I teraz kolejna, ponieważ tutaj czasem zdarza się tak, że mamy kilka walk z bossem po sobie. Wypróbujemy sobie umiejętność specjalną. Tutaj mam taki podwójny strzał z dodatkowych dział. I miejmy nadzieję, że ten boss nie przysporzy mi zbyt dużo kłopotów, mimo tego, że jest tutaj bardzo, bardzo dużo akcji na ekranie. Mam nadzieję, że uda mi się go pokonać.
Za każdym razem, gdy obrywam, wypadają ze mnie te czerwone kule. Są to kule odpowiedzialne za siłę strzału. No i pięknie. Teraz jeszcze końcóweczka. I miejmy nadzieję, że zaraz uda mi się tą zestrzelić tu na dole. I pięknie. Kolejna walka z bossem zaliczona i teraz pora wpłynąć pod wodę. Jak widzicie zatem jest to trochę nierealistyczne, ponieważ nasz samolot może pływać pod wodą, ale kto zabroni designerom zrobić takie rzeczy? Ja na pewno nie, ponieważ dla mnie poziomy wodne są naprawdę przyjemne, a jest ich w grze całkiem sporo. Niestety nie idzie zbyt dobrze, obrywam tymi minami, które na mnie spadają z góry. Ale zaraz to powinno się skończyć. Na samym środku widzicie taki czas, licznik czasu, który gdy upłynie, gdy spadnie do zera, niestety zakończa rozgrywkę. Dlatego też musimy pokonywać wielu wrogów i dzięki temu zdobywać dodatkowy czas. Czyżby teraz znowu walka z bossem? Nie. Kolejna część tego poziomu. I zaczynamy. Oczywiście przyspieszenie i dalej jestem pod wodą. Zbieram sobie te kulki wypadające z przeciwników i dzięki temu siła mojego strzału jest niesamowicie duża. Pora przyspieszyć, oczywiście znowu wstawka fabularna i teraz nowy typ przeciwników będzie na mnie czyhać. Zaraz zobaczycie. Są to takie wodne stwory, przypominające trochę jakieś robaki, jakieś wormsy. Muszę sobie oczywiście unikać skał, rozwalać przeciwników i dzięki temu licznik czasu stale rośnie. Niestety teraz za tamtego przeciwnika trochę mi odjęła gra czasu, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tak zrobić. Czasem ominąć, jeżeli nie mamy możliwości już się wrócić. Dzięki temu mogę przejść do przodu. Jeszcze tylko 15 sekund, mam nadzieję, że... O, pięknie udało się, kolejny przeciwnik. I teraz ta brama tutaj, strzał specjalny. I jeszcze dodatkowe punkty, dodatkowy czas, dzięki temu, że było tam jeszcze dwóch przeciwników. Czyżby to był koniec tej części? Mam nadzieję, że tak.
Triát, valami fura dolgot láttam.
Teraz jeszcze jakaś wstawka
Teszek egy kört a kilátó körül.
Fabularna. I zobaczmy. Licznik czasu na wykończeniu, ale całe szczęście udało się. Teraz walka z bossem. Jest to jedna z lepszych walk z bossem, jakie widziałem w tej grze, ponieważ jest bardzo, bardzo rozległa, ale naprawdę, jeżeli chodzi o to, te walki sprawiają bardzo dużą frajdę. Pierwsza część za mną, teraz pora na drugą. Oczywiście gra zmieniła położenie mojego statku i teraz część trzecia. Tutaj muszę sobie w taką wieżyczkę kontrolną strzelać. Pięknie. Kolejna część zatem, część czwarta. Tutaj będzie trochę skomplikowane, ponieważ to działo u góry będzie do mnie strzelać i to dość mocno. Zobaczcie, jak tutaj dużo się dzieje, ale pięknie udało się. I jeszcze pora na te bloki na dole. Jak widzicie zatem pasek zdrowia tego bossa jest już w miarę w połowie. Dlatego też zaraz powinienem kończyć. Miejmy nadzieję, że się to uda, ponieważ nie za każdym razem udaje się przetrwać walkę z bossem. Czasem jednak musimy powtórzyć sobie daną misję. Niestety nie mam już żadnego strzału specjalnego i zostałem zabity. Zatem pora na kontynuację. Możemy 9 razy kontynuować. Niestety walka z bossem przebiega od samego początku. Zatem miejmy nadzieję, że tym razem uda się go rozgromić. Jeszcze zostało jedno działko na dole i pięknie. Niestety straciłem oba strzały specjalne na tej pierwszej części. Teraz będę musiał liczyć na to, że mi się uda po prostu na łut szczęścia. Cudownie. Udało się. Zatem wracamy do punktu wyjścia. Jestem prawie, prawie w połowie. Mam nadzieję, że tym razem nie zostanę zaskoczony przez tego bossa. Super, kolejny power up. I dzięki temu Jestem już poza połową. Pięknie. Teraz jeszcze tylko trochę. Te trzy skrzyneczki, które zostały. Miejmy nadzieję, że się szybko otworzą. Pięknie. Jeszcze jedna. I udało się. Szybciutkie przyspieszenie i pora rozwalić tą dużą suszarkę. Udało się. Zatem ostatnia część. Ostatnia część to taka część mieszkalna. Jak widzicie, są to takie podwodne bloki, domy, nie wiem, co to jest, ale tak to wygląda. I ostatnie działko góry. I pięknie. Jeszcze tylko jedna część tutaj na dole. Akurat ta część jest bardzo, bardzo wymagająca, ponieważ jak widzicie, jest tutaj niesamowita ilość tych pocisków. Prawie, prawie, prawie się udało. I pięknie. Genialnie. Udało się, teraz szybkie przyspieszenie. I tak, moi drodzy, wygląda poziom w grze Sine Mora.
Egyetlen embert se veszítettünk a monakai akció során.
Mam nadzieję, że gra wam się spodobała i jeżeli mieliście na nią oko, to bardzo wam ją polecam zakupić.
De elvesztettünk egy egész civilizációt.
Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!